Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I mamy już trzecią niedzielę Wielkiego Postu. Trzy czytania. Pierwsze z Księgi Wyjścia przypomina nam Dekalog. Drugie Świętego Pawła z pierwszego listu do Koryntian, gdzie Chrystus ukrzyżowany jest najwyższą wartością tego świata. I trzeci fragment według świętego Jana. Można go scharakteryzować innym powiedzeniem ewangelicznym, że tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby nikt z nas nie zginął, ale miał życie wieczne. Pozwolę sobie wybrać pierwsze czytanie, chociaż one jak gdyby rdzeniem tematycznie się łączą, to tak bliżej stoję przy pierwszym czytaniu. Dekalog. Te dziesięć prostych słów, jak powiadał papież Jan Paweł drugi, od których zależą losy świata, Europy, Polski, każdej rodziny, każdego z nas. Te dziesięć prostych słów. I właśnie tu pojawia się takie dzisiaj modne słowo jak selektywizm, bo wybieramy te przykazania, które nam odpowiadają, te, które są niezgodne z, nas, z naszym życiem, odrzucamy je, a więc selektywizm wartości. Z kolei nauka o wartości, tak zwana aksjologia, ona jest bardzo rozbudowana. Z kolei znowu tutaj wybieram może tak zwany drugi rozdział tej nauki, gdzie analizowane są takie dwie postawy. Postawa hedonistyczna i postawa utylitarna. Hedonistyczna oznacza wybór wartości tak jak lenistwo, jak egoizm, jak pycha. Z kolei wartości utylitarne to wartości społeczne, to wartości kulturowe czy kulturalne, to wartości religijne. Tutaj koniecznie chciałbym sięgnąć po Zygmunta Freuda, który może zupełnie w odrębnym stylu, w odrębnym zagadnieniu, ale ukazuje człowieka jako Taki rysunek prostokąta geometrycznego. Ten prostokąt podzielony na takie trzy szufladki i ta najniżej nazwana id, ta w środku ego i ta najwyżej superego. Ta id oznacza ludzi o instynktach pierwotnych. To można tutaj tak brzydko powiedzieć idiot. To można też powiedzieć o wartościach tak niesprecyzowanych, że nieuporządkowanych, które prowadzą w sumie tylko do jakiegoś zagubienia się człowieka. Z kolei ego to dalej sobie potrafimy dopowiedzieć, że to są egoiści. No i superego to jest człowiek, który sięga ponad siebie. I właśnie tylko tacy ludzie są tymi, którzy potrafią zrozumieć krzyż Chrystusa, którzy potrafią zrozumieć ofiarę drugiego człowieka, którzy potrafią w ogóle pochylić się nad człowiekiem, a jednocześnie uklęknąć przed Bogiem. Max Scheler powiada, że wśród wartości tego świata najwyższą wartością jest świętość. Świętość przewyższa wartości bohatera, czy jakiegoś pioniera kultury, czy artystę. Po prostu nie ma konkurencji. Świętość. Stąd, jeżeli świętość, to i drugi biegun. To będą ludzie właśnie z tego poziomu id, ślepi na wartości moralne. Z kolei takiego człowieka będziemy inaczej nazywali człowiekiem biologicznym, bo jemu nie potrzeba ani nauki, ani dyskusji, ani może pewnej wiedzy, pewnej sublimacji. Dla niego te zjawiska są zupełnie obce. Dlatego pozostanie człowiekiem biologicznym. Czy dzisiaj takich ludzi biologicznych nie mamy coraz więcej? Amen.